Kinematyka ruchu jednostajnie zmiennego opiera się na dwóch prawach. Na równaniu drogi, które już poznaliśmy, i na równaniu prędkości, które fizycy odkryli i sformułowali następująco. W dowolnie zmiennym ruchu przyrost prędkości zależy wprost proporcjonalnie od czasu. W tak sformułowanym prawie współczynnik proporcjonalności A to przyspieszenie chwilowe. Charakterystyczne i często występujące wokół nas są ruchy jednostajnie zmienne, takie, w których przyspieszenie jest równe konstans. Z równania prędkości po podstawieniu za delta V, V minus V zero otrzymujemy dwa równania, dwa wzory. Przedstawiają one prędkość końcową wtedy, gdy ciało posiada prędkość początkową V zero i wtedy, gdy prędkości początkowej V zero nie posiada. Z równania prędkości wynika definicja przyspieszenia. Jest to stosunek przyrostu prędkości do czasu. I z tej definicji wynika definicja jednostki przyspieszenia jeden metr na sekundę kwadrat. Przyspieszenie jest jednostkowe wtedy, gdy przyrost prędkości delta V równy jeden metr na sekundę następuje w czasie delta t równym jedna sekunda. Wykresem zależności prędk- przyspieszenia od czasu w ruchu jednostajnie zmiennym jest prosta równoległa do osi czasu, a pole pod wykresem liczbowo jest równe osiągniętej przez ciało prędkości. Wykresem zależności prędkości od czasu jest prosta nachylona pod pewnym kątem do osi czasu. Tangens kąta nachylenia prostej to przyspieszenie. Gdy ruch odbywa się bez prędkości początkowej, to wykres wychodzi z początku układu współrzędnych. Kiedy byliśmy w zadaniach ruchu jednostajnego, to część zadań dotyczyła przebytej drogi, którą znajdowaliśmy licząc pole pod wykresem zależności prędkości od czasu. Możemy postąpić tak i w tym przypadku, w przypadku ruchu jednostajnie zmiennego. W przypadku pola pod pierwszym wykresem będzie to pole trapezu, a pole pod drugim wykresem będzie to pole trójkąta. Podstawiając wzory z fizyki na prędkość do wzorów na pole figur geometrycznych, znajdujemy dwa wzory na drogę w ruchu jednostajnie zmiennym. Wtedy, gdy ciało posiada prędkość początkową V zero i wtedy, gdy jej nie posiada. Te wzory będą najczęściej przewijać się przez zadania, które będziemy rozwiązywali. Wykresem zależności drogi od czasu są gałęzie paraboli znajdujące się w pierwszej ćwiartce układu okresowego. Zadania, które nas czekają, będziemy rozwiązywali więc w oparciu o dwa prawa. Pierwsze prawo u góry to prawo To równanie prędkości w postaci tych dwóch wzorów i drugie prawo to równanie drogi w postaci takich dwóch wzorów.